Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. A dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat moich ulubionych kosmetyków i nie tylko z zeszłego miesiąca, bo tak, mamy już kwiecień. Och, ten czas strasznie szybko leci i przepraszam Was za to, co widzicie w tym lustrze, ale nie miałam jak inaczej na tutaj ustawić tej kamery. Jak ustawiłam dosłownie, żeby była na wprost i zasłaniała lustro, no to byłam strasznie ciemna, a tak to mam tutaj z tej strony okno i jest pięknie i widzicie wszystko. Więc bez zbędnego gadania przechodzimy do filmu. Najpierw, kochani, zacznijmy może od kosmetyków, czyli od kolorówki, więc pierwszym moim tutaj ulubionym produktem, pierwszym z brzegu, jest to, słuchajcie, pomadka z firmy Max Factor. Jest to taki piękny różowy kolor. Oczywiście Wam tutaj zrobię pięknego swatcha, żebyście wszystko ładnie mogli zobaczyć. To jest taki kolor. Wydaje się tutaj bardzo mega ciemny na tym nagraniu, jak widzicie. Jest taki piękny kolor, różowy, taki widać buraczany, ale mam teraz go na ustach. I powiem Wam, że ten kolor tak się mega trzyma. Możecie jeść dosłownie wszystko, pić dosłownie wszystko, a ten kolor się trzyma na ustach. Fakt faktem, ta pomadka jest dosyć droga, bo kosztuje około 67 zł, więc jest naprawdę mega droga. Ale na pewno w promocji w Rossmannie niedługo będą, więc możecie sobie kupić. A ja ją właśnie kupiłam na takiej jednej promocji rossmannowskiej. I to jest, słuchajcie, bodajże kolor numer 55, z tego co ja pamiętam. Naprawdę świetna. Jest to matowa pomadka, zastyga Wam nam piękny mat. Jeżeli poszukacie fajnej matowej pomadki, no to serdecznie ją polecam. Możecie dosłownie robić wszystko w niej, nie zetrze się. Kolejnym moim hitem, dosłownie od walentynek, bo dostałam to od mojego faceta, jest to, słuchajcie, tusz z L'Oreala Volume Million Lashes w pięknym złotym opakowaniu. A Sroka oczywiście uwielbia złoto i wszystko coś świeci. I kochani, jeżeli chodzi o ten tusz, ma taką szczoteczkę dosyć grubą i on pięknie Wam rozdzieli rzęsy, wydłuży, nie sklei i właśnie pięknie Wam je wydłuży, rozdzieli i nie sklei, co jest najważniejsze. Mam teraz oczywiście też go na rzęsach, tylko moje rzęsy są strasznie marne i tego efektu tak bardzo nie widać na moich rzęsach, ale uwierzcie mi, jeżeli poszukacie fajnego tuszu, ale też dosyć drogiej, bo kosztuje około 60 zł, ale na jakiejś promocji właśnie rossmannowskiej możecie sobie go wyhaczyć.
No to ja Wam go serdecznie polecam, bo jest najlepszym tuszem ever. I nie przestraszę się tej wielkiej szczotki. Ja też na początku jej przestraszyłam, ale bardzo ładnie się, bardzo się łatwo nią pracuje i polecam Wam ten tusz. Kolejnym kosmetykiem jest to, słuchajcie, puder z Wibo. Puder bananowy. Jest to, słuchajcie, puder bananowy, ultra lekki, półtransparentny puder do twarzy. Bananowy, trochę ma taki żółtawy kolor gdzieś jak to banan. Ale jest to, słuchajcie, najlepszy puder ever. Pięknie Wam zmatuje twarz, wygładzi twarz. Jest taki efekt właśnie wygładzonej twarzy. I ten mat Wam trzyma przez długi, długi czas. Ja teraz aktualnie przerzuciłam się z wprasowanych pudrów na takie właśnie sypkę i jestem naprawdę zakochana akurat w tym pudrze. Jest dosyć niedrogim pudrem. Tutaj Wam napiszę cenę, tak mniej więcej o tutaj tego produktu, bo nie pamiętam teraz tak, a nie chcę strzelać na pałę. Ale na pewno nie jest drogim produktem, więc naprawdę Wam serdecznie go polecam, bo pięknie matuje, pięknie Wam wygładzi twarz. No czego chceć więcej? A, i ten żółty kolor Wam nie zażółci, ani nie wybieli twarzy. Jest po prostu ładnie się stopi waszą cerą. Więc no najlepszy puder ever. I ostatnim takim moim z kolorówki hitem, który, słuchajcie, jest ulubieńcem na YouTubie. No i słuchajcie, ja na niego polowałam, żeby was nie skłamać, od października do lutego. Polowałam na ten produkt, bo nie można było go nigdzie zdobyć, dosłownie nigdzie, był niedostępny, był wszędzie wyprzedany, aż w końcu znalazłam stronkę. Ja wam dam linka w opisie, gdzie kupiłam akurat ten produkt, bo nie pamiętam teraz dokładnie tej strony, ale ja wam ją znajdę i dam wam linka w opisie, żebyście mogli sobie ewentualnie, jak poszukujecie, no to też wam, że ewentualnie, jeżeli poszukujecie tego produktu, żebyście mogli to sobie zamówić, bo ja właśnie zamówiłam z tej strony. Cena jest przerażająca, bo kosztuje 220 zł, ale słuchajcie, warto. Jest to tadam, tadam, kultowy rozświetlacz z Anastazji, Amrezy. Tak, to jest ten kultowy rozświetlacz z YouTube'a. To jest ta Amrezy. Tak, tak, tak. I ja się nie dziwię, że taki jest szał na nią i że wszyscy po prostu ją kochają, no bo... No, nie dziwię się, po prostu się nie dziwię. Pokażę wam teraz przepiękne zapakowanie. Czarne, z pięknymi złotymi napisami. Tutaj jest w ogóle też złoto. Tak, tak, tak. Ładnie się otwiera na takim klikaczu i zobaczcie. Zobaczcie i się zakochajcie na tą taflę. Czy to nie jest, słuchajcie, cudo? No, czy to nie jest cudo, ta tafla? No, przepiękny moim zdaniem rozświetlacz. Spróbuję wam tutaj pokazać swatche. Jak mi tutaj się oczywiście Mój aparat uchwyci to. Chyba nic z tego nie wyjdzie. O, nie chce się odbić, słuchajcie, na tym aparacie. O! Jest, to jest tutaj, słuchajcie. Widzicie ten blask? Ten glow? Uchwycił. <laughs> No naprawdę jest po prostu świetne. No polecam wam, naprawdę, zobaczcie. No to się tak mieni na opakowaniu. A na policzkach to samo. Dzisiaj też mam ten rozświetlacz, też jest przepiękny. No co tu dużo mówić. Idealny rozświetlacz, ale. Można z nim łatwo przesadzić. Można z nim łatwo przesadzić. Naprawdę można go nałożyć bardzo dużo i można sobie nim nieźle zrobić kuku i mieć taki blask, że wiecie, z kilometra was będzie widać. <laughs> Często dziewczyny przesadzają z rozświetlaczami, szczególnie na nosie, bo to taka potem taka żarówka chodząca i nic nie widać tej dziewczyny, tylko pierwsze co idzie to po prostu nos i rozświetlacz na tym nosie. No ale no, co tu dużo mówić, no hit hitem to jest Anastasia Amrezy, no polecam wam serdecznie, no bo no jeszcze raz zobaczcie te glow. Znaczy to nie jest piękna tafla. No i też ma ładne takie lusterko, widzicie. Więc no, przepiękne. A jeżeli chodzi o pudełko, to jest takie trochę welurowe, matowe. No, ja na razie trzymam, słuchajcie, go w pudełku, bo ostatnio w sobotę, kiedy jechaliśmy do Warszawy, miałam mini zawał. Bo słuchajcie, spadł mi ten rozświetlacz. I mój chłopak po prostu powiedział do mnie, że miałam twarz, jakbym miała umrzeć zaraz. <laughs> Ale to jest takie drogie, żebym sobie teraz nie pozwoliła kupić do takiego drogiego rozświetlacza, no bo kosztuje 220 zł z tamtej strony. A w Sephorze go nadal nie ma, więc dam wam linka w opisie, gdzie można go zamówić. Przechodzimy teraz, słuchajcie, do pielęgnacji. Można tak to nazwać, do pielęgnacji. Pokażę Wam trzy produkty, których używam, odkąd zamieszkałam ze swoim facetem. Namiętnie. Naprawdę są po prostu boskie. Więc pierwszy produkt to jest krem pod oczy z Nacomi. Arganowy krem pod oczy z Nacomi. Jest to taki piękny, mały kremik. Jest oczywiście pochodzenia naturalnego. Widzicie, zużycie trochę tego jest. <laughs> Fajnie Wam odżywi, nawilży skórę pod oczami. Skóra pod oczami staje się mięciutka, gładka i nawilżona. Niestety on jest troszeczkę takim tłustym kremem, więc bardzo Wam go polecam na przykład pod makijaż, ewentualnie na noc, jeżeli nie lubicie takich dosyć bardzo tłustych i treściwych kremów, jakim jest ten właśnie krem z Nacomi. No bo on taki właśnie jest. Jest dosyć tłustym i treściwym i odżywczym kremem, zatem Ja Wam go radzę albo nakładać na noc, albo po prostu nakładać go pod makijaż. Ja nakładam go, staram się nakładać go 2 razy dziennie, a jak nie, to chociaż wieczorem sobie go nałożyć. I naprawdę no, polecam Wam go serdecznie. On kosztuje około 25 zł, ale często jest w Hebe na promocji i wtedy go złapiecie za 18-17 zł, więc myślę, że to nie jest taka bardzo duża cena, jeżeli chodzi o ten krem, a jest po prostu świetnym kremem. Dalej, jeżeli chodzi o moją pielęgnację, jak wiecie, to używam też peelingu i jest to peeling z L'Oreala, Sugar Scrubs, peeling oczyszczający. On oczyszcza i redukuje zaskórniki. On jest, słuchajcie, z kiwi i jak widzicie, kończy mi się. Dosłownie to jest, słuchajcie, tylko resztka, to jest sobie na jedną aplikację. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, no to jest około 35 zł. Dosyć drogim jest peelingiem, ale naprawdę Wam serdecznie go polecam. Ja mam ten z kiwi. Jeszcze jest taki brązowy chyba. I jeszcze jest jeden. Chyba jest trzy rodzaje są tych peelingów, więc naprawdę polecam Wam go. No bo jest perfekto. Jest drobno zmielony, fajnie Wam wszystkie suche skórki, jakie macie użycie po tym peelingu, to te suche skórki po prostu Wam od tak znikną. Ja najczęściej mam tutaj problemy z moimi wągrami tutaj przy skrzydełkach nosa i często właśnie jak robię peeling, skupiam się bardzo na strefie T i szczególnie przy nosie. Ale ten peeling, słuchajcie, robi po prostu cudo, cudo. Więc polecam Wam go serdecznie, bo jest naprawdę bardzo dobrym peelingiem oczyszczającym. No jeżeli jesteśmy już tak przy peelingu i przy pielęgnacji, no to czas na maskę. A maska jest też z L'Oreala. Ho, jaka dziwota. Jest to maska czysta glinka. Ja mam tą, która redukuje zaskórniki z węża pory. Miałam tą, słuchajcie, zieloną, czyli z eukaliptusem. Teraz mam niebieską, czyli z ekstraktem z alg morskich i jest po prostu, o Jezu, przepiękna. Teraz właśnie mam problem ze skórnikami. Ona też Wam ładnie zmatuje i... A jeżeli chodzi o ten peeling jeszcze, wam powiem, o, teraz mi się przypomniało, on pięknie Wam rozświetli skórę, więc jeżeli użyjecie tego peelingu, to będziecie mieć taką rozświetloną, taki glow wewnętrzny z Waszej cery będzie po prostu bił. No a jeżeli chodzi o tą maskę, no to tak samo Wam zwęży pory, zredukuje zaskórniki, zmatowi cerę. Dzięki tej masce właśnie ta cera moja tak się bardzo nie przytłuszcza i mam mało zaskórników, mam mało właśnie niedoskonałości. Wiadomo, niedoskonałości zawsze będą przed naszymi kobiecymi dniami, ale to już jest chyba standard i każda kobieta się z tym musi męczyć. No niestety takie już jesteśmy, nic na to nie poradzimy. Ja Wam serdecznie polecam te duo, bo jest naprawdę świetne. No i co tu dużo mówić, po prostu kupujcie te duo, czyli tą maskę i ten peeling, bo jest naprawdę świetnym produktem. A jeżeli chodzi o zapach, Jeżeli chodzi o zapach, bo tamten z eukaliptusa miał taki dosyć drażniący i mocny zapach, a jeżeli chodzi o ten zapach, jest takim bardzo ładnym, zobaczcie, no taki ładny niebieski kolorek. Słuchajcie, mi to się kojarzy z moim facetem, naprawdę. Taki ma dosyć męski zapach, ale nie taki bardzo ciężki męski zapach, tylko taki bardzo delikatnym facetem pachnie, takim prosto po kąpieli, żel pod prysznic męski, jakieś perfumy. No mi to pachnie po prostu moim facetem, kiedy się wykąpię i przyjdzie do mnie taki wykąpany, czyściutki, no to tak właśnie pachnie jak ta maska. Jeżeli jesteście ciekawi, jak pachnie mój facet po kąpieli, to idźcie i kupcie tą maskę, a pomachajcie sobie. A jak? <laughs> Polecam. Choć jest droga, bo kosztuje też 35 zł, ale teraz jest na promocji w Rossmannie i kupicie ją za 25 zł, więc też warto kupić taką maskę. I już zostały, słuchajcie, mi trzy ostatnie produkty. Pierwszy produkt to jest zapach. A, tutaj już widzieliście ten ruch w lustrze. Pierwszy produkt jest to zapach, który sobie kupiłam, słuchajcie, też jakoś w walentynki. Tak, ale dopiero teraz wam pokazuję, bo troszeczkę chcę uzbierać sobie tych moich ulubieńców i dopiero wam mówić, a na przykład nie mówić wam ciągle o tych samych, na przykład, nie wiem, ciągle wam mówić o tym samym moim podkładzie, o tym samym moim korektorze, no bo to trochę jest nudne. Ja oczywiście wam nagram film, jeżeli chodzi o moją toaletkę, bo to jest moja toaletka, to nagram wam, słuchajcie, film, organizację mojej toaletki, ale to za jakiś czas, jak sobie tutaj ładnie ogarnę i wszystko sobie tutaj pięknie poukładam, to wam pokażę, jak zorganizowałam moją toaletkę, jak zorganizowałam szuflady, gdzie ją kupiłam, za ile i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, chcę nagrać dla Was, ale już myślę, że tutaj przy toaletce, nagram dla Was film makijaż nowościami, bo mam parę nowości w mojej kosmetyce i myślę, że taki fajny filmik będzie, więc jeżeli chcecie, to oczywiście łapki w górę i ja Wam nagram taki film. Ustalmy sobie taki limit 10 łapek w górę. 10 łapek w górę i nagrywam dla Was film makijaż nowościami. Co wy na to? Jesteście za? Myślę, że damy radę. Czyli 10 łapeczek i idziemy z makijażem z nowości. <laughs> A teraz wracamy do meritum tego filmu i pokazuję Wam zapach, który odkryłam nie tak dawno temu. Jest to, słuchajcie, Sunflowersy Elizabeth Arden, ale to jest Summer Air, czyli po prostu letnie powietrze. O Boże, jak to pachnie. To po prostu jest... Nie dość, że opakowanie jest piękne, bo takie tęczowe. To tego, o Jezu, to jest, słuchajcie, setka. Ja za to dałam 20 zł, czy 30 zł, jakoś tak. Co ja wam gadam? Jakie 20 czy 30 zł dałam za to 50 zł. Teraz, jak wam to opisać, żebyście mogli to kupić? Pachnie mi to...
Takim latem. Dosłownie letnim powietrzem. Jak <laughs> jest wiatr w lecie, to dosłownie pachnie takim letnim powietrzem. Od razu mi się kojarzy ten zapach z morzem. Z wyjazdem nad morze. O tak. Mhm. Taki dosyć kobiecy zapach. Dosłownie bardzo kobiecy zapach. Słodki, ale nie do przesady. I właśnie kojarzy mi się z latem. Aż się muszę, słuchajcie, psiknąć, bo po prostu... Oh, a co? No polecam, bo jest naprawdę świetny. A ja mam oczywiście jeszcze swoje dosłownie z Elizabeth Arden Sunflowersy. Nie ten summer, ale tylko Sunflowersy. Też są przepiękne, też Wam serdecznie polecam. Mam je w łazience, ale nie chcę się podnieść, więc tutaj wam wystawię zdjęcie. Tu wam teraz wstawię zdjęcie tych moich sunflowersów, też ukochanych, które dostałam od mojego faceta już chyba 2 lata temu, jak nie 3. Więc słuchajcie, używam, no myślę, że tak od 2 lat tak spokojnie tych sunflowersów. No ale te też są przepiękne, więc obydwa, które chcecie. Te są bardziej kobiece. Dosłownie bardzo kobiece i kuszą partnerów, oj kuszą, kuszą. Natomiast te są takie letnie, dziewczęce, zwiewne, słodkie i tylko naprawdę na lato. Bo teraz też się przykamimy, bo już mamy wiosnę. Jak nagrywam, to jest pierwszy dzień wiosny tak w ogóle. Więc no mamy już wiosenkę, więc no idealny zapaszek teraz na tą porę roku. Polecam Wam serdecznie. Kolejnym moim ulubieńcem to już nie jest ani pielęgnacja, ani makijaż. Jest to taki jakby akcesoria do makijażu, coś w ten deseń. Są to, słuchajcie, pędzle. W ogóle mam przepiękny ten na pędzelki, nie? Ale to Wam wszystko pokażę w toaletce, jak będę nagrywać. Chodzi mi o pędzle. Ja Wam pokażę, o jakie pędzle. Tylko sobie je wyjmę. Chodzi mi, słuchajcie, o te pędzle. O te. Dosłownie o te pędzle. Jakby ktoś pytał, skąd one są. One są, słuchajcie, z Biedry. One są, słuchajcie, z Biedronki. I jeszcze widziałam w niektórych Biedronkach te pędzle. Na początku od mojego boja dostałam oto te 3 pędzle. Te 3. Czyli do cieni, do brwi i do pudru. I słuchajcie, one są przepiękne, idealne dla sroki. Bo ja kocham wszystko, co jest rose gold, co się świeci. Najbardziej kocham rose gold. Nawet mam telefon, słuchajcie, no nie złoty, nie rose gold, ale mam, słuchajcie, telefon złoty, więc... A rose gold też bym chciała, moja bratowa ma rose gold telefon, więc... Ale wracamy do tych pędzli. Jeżeli chodzi o te pędzle, to jeżeli już widzicie, jego trzonek to jest po prostu przepiękny. Tu mamy złote, taki tutaj mamy kość słoniowy, taki beż, nudziak. Napis oczywiście też jest ze złotem. Jeżeli chodzi o te pędzle, A potem sobie dokupiłam te oto trzy pędzle i mam teraz 6 takich pędzli i sobie wszystkie pędzle wymieniłam na te pędzle. To one są tak mięciutkie, że ja po prostu jestem w szoku. Tak mi pięknie rozkładają, czy to jeżeli chodzi o brwi, to pięknie Wam uzupełnią brwi. Tak. <laughs> Jeżeli chodzi o, nie wiem, nałożenie cienia, nałożenie cieni takim płaskim pędzelkiem, też Wam go serdecznie polecam. I ja nakładam tym pędzelkiem pod łuk brwiowy rozświetlacz, tutaj w kącikach oczu rozświetlacz na nosek i tutaj na łuk ten rozświetlacz. Tym pędzlem oczywiście nakładam puder swój sypki, też pięknie Wam rozetrze, rozblenduję bronzer, jeżeli za dużo go nałożyliście, ten bronzer. A tutaj mam, słuchajcie, trzy pędzelki. Jeden jeszcze jest czyściutki, bo go nie używałam, bo mam zamiar, słuchajcie, kupić sobie róż, bo nie mam różu. A ten jest właśnie do widzicie, jest taki trochę ściętym pędzelkiem. Jest trochę ściętym pędzelkiem i można używać go albo do różu, albo do bronzera, ewentualnie do rozświetlacza. Choć do rozświetlacza jest ten, nawet piszę, highlighter brush jest napisane. Widzicie? Tak. No i po prostu są przepiękne te pędzle, mięciutkie, ładnie Wam rozprowadzają. Ja nakładam tym bronzer i po prostu jak nałożę bronzer sobie na kość policzkową, ja nie muszę już rozcierać pędzlem tym do pudru. Ale wiadomo, jak już się za mocno nałożę sobie, bo czasem przesadzę, no to sobie właśnie rozblenduję. No, przepiękne pędzle, warto swojej ceny, bo jak była promocja, ja chyba tam walentynki. <laughs> Wszystko, co wam tu pokazuję, to walentynki, walentynki, walentynki. Ale tak to właśnie było. To była promocja, że kupujecie 3 i płacicie wtedy za 8 zł, więc zakupiłam sobie te 3 pędzle. Te 3 pędzle dostałam od mojego boja i są przecudowne. Mięciutkie, ładnie się rozprowadzają. No, co tu dużo mówić. Najlepsze pędzle ever. A z Biedronki, no polecam. I już ostatni produkt w moich ulubieńcach miesiąca jest to, słuchajcie, dostałam też od mojego boja. Muszę rozplątać. Ale to już dostałam dosyć dawno, dawno temu. Tylko musiałam, wiadomo, też trochę potestować, żebym wam powiedziała. Ja to dostałam, słuchajcie, na urodziny, czyli we wrześniu. Więc już dosyć dawno temu, ale pokażę wam. <laughs> Zanim pokażę wam produkt, odpowiem wam, dlaczego dostałam takie coś, a nie co innego. Ponieważ ja bardzo lubię sobie prostować włosy. I jak jeszcze mieszkałam u rodziców, no to miałam prostownicę, która była taka No, już miała swoje lata, już się prostowała tak, jak trzeba było prostować i długo się nagrzewała, no już i potem psuł się ten kabelek, już nie łączył się, nie grzała ta prostownica, więc trzeba było kupić nową. No i chodziłam z moim chłopakiem po artyfale i mówiłam, że muszę sobie kupić prostownicę, bo nie mam prostownicy i tak mu chodziłam, narzekałam. A że on jest wspaniałomyślny, to mi kupił prostownicę, ale nie byle jaką, bo mi kupił, słuchajcie, taką, taki ale... Nie pisz mi tu teraz. Taki ala grzebień prostujący, ale słuchajcie, to nie jest taki zwykły grzebień prostujący, jak taka zwykła szczotka. Tylko jak widzicie, to ma takie jakby przegródki i między tymi przegródkami mają taki ala teflon, taki plastikowe coś, co się nagrzewa. Takie płytki, o, nagrzewające się. Takie, słuchajcie, płytki nagrzewające się między tymi ząbkami są. I włosy wchodzą właśnie, pokażę wam, właśnie wchodzą w te ząbki, z tego co widzicie. O. Wchodzą tutaj włosy w te ząbki i ładnie wam rozprostują i nie ciągną włosów. I naprawdę jestem w szoku, bo jak wchodzi właśnie włos w te ząbeczki, no to wam idealnie prostuje włosy. I nie jest taka zwykła szczotka, jak widzicie, taka w Rossmannie, szczotka zwykła i mówią szczotka prostująca. No nie. A to, słuchajcie, ma, słuchajcie, ustawiacie oczywiście swoją temperaturę i chyba jest do 190 czy do 200, nie, do 220 chyba się rozgrzewa. Napiszę wam tutaj. <laughs> Do ilu stopni się rozgrzewa, jaki jest przedział od ilu do ilu stopni się rozgrzewa. Ja prostuję włosy na 150 stopniach. No i ma tutaj też taki dyndelek, żebyście mogli sobie powiesić. Ma tutaj wyświetlacz, ustawiacie sobie, czy mniej temperaturę, czy zwiększacie temperaturę, czy zmniejszacie. Ma włącznik i wyłącznik, wiadomo. No i to, słuchajcie, prostuje jak takie ala żelazko. Dosłownie. Miałam tak wyprostowane włosy, że jestem aż w szoku. I to, słuchajcie, kupił w Lidlu. Firma jest Silvercrest. Halo. Silvercrest i naprawdę jest świetną szczotką prostującą włosy. Nie trzeba było kupić dużo. Nie trzeba było wydać dużo kasy na prostownicę, a jest świetny produkt. I słuchajcie, to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten film. To są cali moi ulubieńcy miesiąca marca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście dawajcie łapki w górę. Pamiętajcie, 10 łapek w górę i nagrywam dla Was film makijaż nowościami. I wlatuję na kanał film makijaż nowościami. I jeżeli chcecie, nagram dla Was film, oczywiście co polecam, na promocji rossmannowskiej, która mam nadzieję, że już niedługo. I powiem Wam w tym filmie, co ja kupię, co mam w planach kupić, jeżeli chodzi o właśnie promocję rossmannowskie.
Kilka produktów mam do kupienia tak naprawdę. No i jak będzie ta promocja rossmannowska, to wam wstawię taki film, co warto kupić i potem oczywiście wstawiam Wam film, co ja kupiłam i od razu nagram Wam taki makijaż tymi produktami, więc jeszcze dwa makijaże na mój kanał wlecą, a dlaczego by nie? Jakieś testy na żywo też. No i słuchajcie, kupiłam wczoraj dwie maseczki piękne z Eveline i też nagram dla Was test tych maseczek, więc sporo będzie się działo na moim kanale. Będą i makijaże, i makijaże, i testy na żywo, i po prostu co tylko chcecie. Daily vlogi też się pojawią, ale jeszcze troszeczkę musicie poczekać. Organizacja toaletki też Wam się pojawi niedługo, więc też musicie poczekać. Myślę, że tak kwiecień, maj będzie się na moim kanale mega, mega dużo działo. Też w planach mam nagrać organizację balkonu. Też tak myślę, że maj, czerwiec. Więc super, super, ja się cieszę. Mam mega motywację, żeby dla Was nagrywać. Ja wiem, że może moja jakość tych filmów nie jest jakoś powalająca, ale każdy jakoś zaczynał, nie? No, więc będzie taki mały update, co się na moim kanale będzie działo. I pamiętajcie, 10 łapek w górę, więc dawajcie łapki w górę i pojawia się film makijaż nowościami. No i oczywiście pamiętajcie, żeby mój kanał zasubskrybować, bo będzie się dużo działo. No i komentujcie mój film, który Wam się podobał. No i mam nadzieję, że coś kupicie z mojego polecenia. <laughs> Jeżeli tak, no to oczywiście też dajcie znać w komentarzach. No i co, kochani, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną, za to, że byliście mój film, moich ulubieńców i widzimy się już w kolejnym filmie. Bye!